Jak to jest z tym polskim środowiskiem autorów kryminałów?
Pomijając kilku trolli, nie będę wymieniał tutaj z nazwiska i kilku tam sfrustrowanych osobników. Generalnie rzecz biorąc, jest to środowisko rzeczywiście, które się po prostu zwyczajnie lubi, tak? I proszę mi wierzyć, że w taki sposób całkowicie bezinteresowny i fajny. Być może też i dlatego, że my mamy cały czas takie poczucie, że jesteśmy troszeczkę gatunkiem wciąż na dorobku, to znaczy takim gatunkiem, który cały czas jakby musi tłumaczyć się niejako ze swojego istnienia na polskim rynku. Może nie na rynku, ale w polskiej literaturze, tak? Mówię, ja zawsze mówię, jak człowiek napisze sonet, to się z tego nie tłumaczy, że napisał sonet. Ale jak, czy tam odę, prawda? Ale jak napisze kryminał, to właściwie musi się wytłumaczyć z tego, dlaczego uprawia taki gatunek. Więc być może ta nasza więź wynika też z tego, że mamy poczucie jednak tego, że no, Nikę nie dostaniemy tak szybko. Mamy też poczucie, że piszemy i proszę mi to wybaczyć, jakby nie poczytywać tego za jakąś bufonadę, ale mam poczucie, że ze względu też na to, że my cały czas czujemy się jakoś tam troszeczkę gorsi, mamy potrzebę dokładnego sprawdzania rozmaitych kwestii. Oczywiście nikt nie jest doskonały i każdemu coś tam się, prawda, noga powinie od czasu do czasu, ale generalnie rzecz biorąc ta obsesja sprawdzania, dokumentowania jest dosyć mocno rozwinięta. Mam też wrażenie, że piszemy całkiem udatne i niezłe historie i układamy całkiem niezłe fabuły, które w niczym nie odstają od książek wydawanych gdzie indziej. Jedynym problemem polskich pisarzy jest to, że nie doczekaliśmy się takiego złotego strzału. Nie doczekaliśmy się póki co czegoś takiego, żeby taki Miłoszewski na przykład stał się trampoliną dla nas wszystkich po prostu, tak? Znaczy brakuje tego jednego bum, jednego, że tak powiem, mordu założycielskiego polskiego kryminału, który by nakręcił całą być może koniunkturę na tę literaturę. Myślę sobie, że jesteśmy całkiem niezłą marką, tylko że no musimy jeszcze chwilę poczekać. Każde szanujące się wydawnictwo w tej chwili ma swoją odnogę kryminalną, prawda? W takiej bądź innej postaci, ale ma tak. Z roku na rok rośnie liczba tytułów, które ukazują się na rynku polskim. Ten rynek się rozwija, tę dynamikę na pewno widać. No dobrze.